Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście ze mną w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem, czyli z nowościami kosmetycznymi u mnie. I tym razem skupimy się na kosmetykach kolorowych i pojawią się tutaj również dwa produkty do pielęgnacji twarzy, więc koniecznie zostańcie ze mną i oglądajcie do końca. Zapraszam serdecznie. Na początek pokażę Wam dwa tusze, które dostałam dzięki współpracy z firmą L'Oreal. Zapewne widzieliście już zdjęcia tych dwóch tuszy na moim Instagramie lub u innych blogerek. Jest to mega fajna inicjatywa, ponieważ dzięki takim akcjom możemy testować więcej kosmetyków i o większej ilości kosmetyków Wam mówić, więc jak najbardziej na plus. I tak, tutaj są dwa tusze, których nie miałam okazji jeszcze testować. Jest to seria Volume Million Lashes. Ten zielony to jest Feline. Ja zwykłą wersję Feline miałam już okazję testować i test możecie zobaczyć klikając tutaj, serdecznie Was tam zapraszam. Lecz to są wersje tuszy, które są mocno napigmentowane. Ta czerń jest jeszcze głębsza, jest jeszcze ładniejsza, oko jest bardziej podkreślone, więc nie miałam jeszcze okazji um, ich recenzować, ale na pewno wkrótce to się stanie. E, więc tutaj jest wersja e, Feline Noir, a tutaj jest e, Volume Million Lashes Extra Black. E, w przybliżeniach zobaczycie szczoteczki obydwu tych tuszy. Ja jestem z nich naprawdę zadowolona i serdecznie polecam Wam tusze L'Oreal, szczególnie właśnie z serii Volume Million Lashes. Moim ulubieńcem, ukochanym ever tuszem będzie na pewno ten So Couture w fioletowej buteleczce. E, naprawdę uwielbiam go. Teraz czas na mm, pokazanie Wam serii, którą ostatnio e, kupiłam w Rossmannie, w, grzebiąc, a raczej e, spoglądając w szafę Astora. I była to, wydaje mi się, że odnowiona seria. Jeżeli nie odnowiona, to poprawcie mnie, bo myślę, że była na pewno odświeżona. E, I to jest seria Skin Match Protect. I tak, kupiłam z tej serii korektor pod oczy oraz em, primer, czyli taką bazę pod makijaż. Baza e, jest delikatnie różowa, e, ma również drobinki, które się mienią, ładnie odbijają światło i cera jest pięknie rozpromieniona, jest e, jaśniejsza, jest dużo, dużo ładniejsza i bardzo ładnie trzyma podkład. To muszę na pewno powiedzieć, więc jestem bardzo pozytywnie zaskoczona ogólnie e, tym tą bazą. E, I jest to baza, która tutaj ma za zadanie pielęgnować cerę, wyrównywać jej koloryt i zawiera dosyć wysoki filtr, bo jest to aż S P F dwadzieścia pięć, więc całkiem nieźle. Tutaj producent również pisze, że można używać jej oddzielnie, więc też fajna sprawa, jeżeli nie potrzebujecie mega mocnego krycia, tylko czegoś delikatnego. E, I tutaj z tej samej serii korektor pod oczy. E, wybrałam najjaśniejszy odcień, który mimo wszystko jest, e, ciemny. Wydaje mi się, że jeszcze dodatkowo ciemnieje, ale to no szczegół. E, może na lato będzie lepszy. Ogólnie jego konsystencja jest fajna, bardzo ładnie się rozprowadza i fajnie zachowuje się pod oczami. Nie zbiera się, także jak na razie jest ok przez te parę dni testowania. I tutaj również, e, seria Skin Match, tym razem puder prasowany i ten puder sprawdza się naprawdę rewelacyjnie. Do tej pory moim ukochanym pudrem był, e, Rimmel Lasting Finish. Tutaj też, e, testowałam całą serię tych produktów, więc klikajcie tam. E, I jak najbardziej ten puder na razie sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Myślę, że wkrótce pojawią się w ogóle testy, e, takie zbiorcze Astora, e, właśnie tych serii. Kolejny produkt z Astora, tym razem Mattitude, i jest to podkład, em, który ma za zadanie matowić skórę, e, i ładnie po prostu na niej wyglądać, dosyć naturalnie. Tutaj również znajduje się dosyć wysoki filtr, bo jest to aż dwadzieścia dwa, S P F dwadzieścia dwa. Em, podkład jest ogólnie gęsty, ale bardzo przyjemnie się go aplikuje, przyjemnie się rozprowadza, w konsystencji, e, nie jest tępy, tylko ładnie, gładko sunie po twarzy. W ogóle mam wrażenie, jakby to był taki delikatny mus. Bardzo przyjemne uczucie, kiedy rozprowadza się go, mm, na twarzy. Ogólnie cała seria z Astora jest bardzo, bardzo fajna i mam wrażenie, e, nakładając te produkty, tak łącząc je ze sobą, szczególnie właśnie bazę, podkład, e, i puder, em, że tworzy się na twarzy coś, em, coś na zasadzie Photoshopa, takiego rozmycia w Photoshopie delikatnego. Ta faktura skóry jest tak ładnie rozmyta i naprawdę ładnie się to prezentuje. Jeszcze jeden podkład. E, podkład z Affinitone już miałam, więc tutaj <laughs> znowu odsyłam Was do testu, warto na pewno go obejrzeć, ale zmieni-, zmieniła się szata graficzna. Muszę jeszcze doczytać, to się pojawi przy teście pewnie tej odnowionej wersji. Zobaczymy, czy się coś zmieniło, czy nie. E, muszę doczytać, czy skład się przypadkiem nie zmienił, ale to dopiero wtedy się na pew-, no, dopiero wtedy się o tym dowiecie. Em, jeżeli chodzi o konsystencję, no to jest rzadki, tak jak tamta poprzednia wersja, więc myślę, że będzie się fajnie sprawdzał, bo naprawdę go lubiłam. On bardzo, mimo tego, że jest bardzo rzadki, to fajnie krył, ładnie zakrywał niedoskonałości i był wystarczający, jeżeli chodzi właśnie o poziom krycia.
E, ostatnia już rzecz z kolorówki e, to błyszczyk z Bourjois e, i jest to ten z serii Effect trzy D i naprawdę wygląda prześlicznie. Ja mam go w kolorze pięćdziesiąt jeden, e, czyli takim delikatnym, mlecznym różu i naprawdę wygląda przepięknie na ustach, ładnie podkreśla ich, e, kolor, nadaje przepiękny taki, e, blask. No wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Także serdecznie Wam polecam. Byłam ciekawa, to jest pierwszy mój błyszczyk z tej serii, ale myślę, że na pewno jeszcze, e, na jakiś się skuszę, bo jestem bardzo zadowolona. No i tak jak zawsze Wam mówię o tym, że pielęgnacja to podstawa do tego, aby makijaż cały zachowywał się ładnie na skórze i należy o tą skórę dbać. Tak ja obserwuję swoją skórę, staram się jej, e, dostarczać wszystkiego, czego jej akurat w tym momencie potrzeba, z lepszym lub gorszym skutkiem niestety, no ale nie zawsze jestem w stanie wyczuć odpowiedni moment. E, I ostatnio moja skóra, szczególnie właśnie na policzkach, e, czy trochę na czole i na brodzie, była przesuszona. Czułam, że potrzebuję nawilżenia i to takiego porządnego. I jeszcze przed świętami dostałam próbki, e, firmy Dermedic, e, z tej serii Hydra In Hyaluro. I byłam bardzo zadowolona i stwierdziłam, że jeżeli się nadarzy okazja, to kupię sobie, e, jakieś produkty z tej serii. I trafiło tym razem na serum nawadniające na twarz, szyję i dekolt i na krem do twarzy o dogłębnym działaniu z S P F piętnaście. Są to produkty bardzo fajne. Jeżeli chodzi o krem, ma gęstszą konsystencję, jest troszeczkę cięższy, więc zdarza mi się go stosować częściej na noc niż na dzień, ponieważ nie chcę dodatkowo mojej skóry, która jest dosyć kapryśna, no i przede wszystkim mieszana, nie chcę jej dodatkowo obciążać. I tutaj serum, e, które ma świetną konsystencję, jest leciutkie. E, ogólnie produkty z firmy Dermedic mają bardzo ładny zapach, delikatny, nienachalny, taki, który jest idealnie moim zdaniem wyważony, bo miałam już kremy, które tak mocno pachniały, że przeszkadzało mi to. E, myślę, że fajnie, fajna jest, e, to seria. E, pojemności takie standardowe, krem pięćdziesiąt gram, serum trzydzieści mililitrów i te dwa produkty kupiłam w takim jakby dwupaku w zestawie, e, który kosztował około pięćdziesiąt pięć złotych. Kupiłam go tutaj w, przy, w niedalekiej, nie, niedalekiej aptece, aptece blisko mnie po prostu. E, i jestem bardzo zadowolona. Ogólnie produkty kupowane osobno akurat z tej serii, e, byłyby droższe, więc zestaw po prostu opłacał się lepiej, więc jeżeli mogłam zaoszczędzić na kosmetykach, które i tak chciałam kupić, to jest super, jestem z siebie dumna. Tak, także to wszystkie kosmetyki i dwa produkty do pielęgnacji, które kupiłam w ostatnim czasie.
E, cieszę się, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że dotrwaliście. Jeżeli lubicie moje, e, haule zakupowe, jeżeli, e, lubicie je oglądać, to pamiętajcie o kciukach w górę. E, pamiętajcie również o tym, że jestem do, dla Was na Facebooku, Instagramie, Snapchacie i na Twitterze. Zaglądajcie na bloga i widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!